Tu Kazimierz, dzień dobry. Wjeżdżamy do Ocean Pine. Do Ocean Pine z drogi pięćdziesiątki. No i tu już przed nami dziewięćdziesiątki, ale to jest potem ona dalej się nazywa pięćdziesiątka.
Z dziewięćdziesiątki. Aha.
No i tutaj wjeżdżamy. Tu jest po lewej stronie jest poczta i te dwa kominy, co takie, wy, ten budynek z dwoma kominami to jest biblioteka.
Nowy Walgreens wybudowali.
Tu nowy Walgreens wybudowany.
Wielki.
Tak. I tutaj my skręcamy Taylor Bank.
I Taylor Bank, tu malutki.
My skręcamy w lewo szybciutko, żeby nam nie zgasło światło.
Lokalny bank.
Tak.
I mamy ładne jeziorko, jeziorko z kaczkami.
No i jest ładne jeziorko, kaczek, gęsi tutaj pełno. Tu jest Taylor Bank, tu jest ta biblioteka.
I małe miasteczko i jaki ma piękny basen.
Małe miasteczko, jakie ma piękny basen kryty. Tu, tu jest biblioteka.
Liczy tyle mieszkańców, co Wieruszów. Biblioteka.
Pisze Worcester County Library, czyli biblioteka gminna. Tu jest dwadzieścia pięć. Trzeba tutaj ostrożnie, bo tu mnie kiedyś policja złapała na radar i chciała dać mandat. Po prawej stronie piękne jeziorko. No. Temperatura dziesięć stopni. Słoneczko, także bardzo fajnie. Wiosna. Jak gdyby, no jak gdyby wiosna była.
szesnastego styczeń dwa tysiące piętnasty rok.
Nie ma nikogo. Tu stop trzeba zrobić. Tak. W lewo skręcamy. <clears throat> Tak. No i tu jesteśmy na, na Parkway.
No, wszystkie budynki w lesie.
To jest taka dwupasmowa droga naokoło Ocean Pine, która została wybudowana jako pierwsza. Jak przystąpiono do budowy Ocean Pine jako pierwszej, potem od tej drogi w lewo, w prawo są właśnie, e, odchodzą drogi boczne i tam są wybudowane, pobudowane domy. Tak to wygląda. Domy wszystko drewniane, murowanych się nie spotka.
Duże drzewa.
Duże drzewa, wysokie drzewa.
Wysokie.
No i za tymi domami jest woda, są zatoki, są rzeki.
Jest pomieszana woda, woda, las, woda, las, takie kanały.
Woda, las, zatoka, kanały, tak.
Gdzie to nasze?
Też skręcamy tutaj.
Teraz w lewo? Tu nasza ulica, skręcamy w lewo. Nikt nie jedzie. O. Ograniczenie. Także pięknie jest położone. No co ciekawe, to trzeba powiedzieć, że nie ma tutaj lamp ulicznych. W nocy jest ciemno. Jest uchwała miasta, że nie wolno oświetlenia ulicznego zakładać. Nie, nie spotkamy tu nigdzie lamp, lampy ulicznej.
Dla, no dlatego ja tu nie, nie jeżdżę po ciemku. I tu samochód od razu zrób ten y, wojskowy ładny, przywieziony z Kansas y, po prawej.
No, no, no.
A tu się ktoś przeprowadził z Montany w tym budynku. Widać ten samochód wielki?
Tak, tak, to ja jeszcze tam podejdę i zrobię.
Aha. Aha.
Także jesteśmy na miejscu. Na razie, papa. Pa.